Dopóki wierzysz, jesteś. Wydaje mi się, że wiara w naszym życiu jest taką podstawą. To jest taki sens naszego życia, bo bez wiary nasze życie byłoby takie letnie, takie byle jakie, a najgorsze w życiu to jest właśnie byle jakość. Więc jak mówił klasyk, wiara czyni cuda. Dlatego dopóki wierzę, jestem zwycięzcą. Marcin.
Według mnie wiara w Boga jest jednoznaczna z tym, że wierzymy w to, że po śmierci możemy pójść do nieba, a więc mamy jakiś cel w życiu. I jeżeli wierzymy w to, że mamy pójść do nieba, to znaczy, że istniejemy. To znaczy, że jeżeli wierzymy, to jesteśmy.
Ty już.